Teraz zobaczcie, jak imprezowaliśmy z naszymi gruzińskimi kolegami.
Teraz tak, Bartek, który nie pije dzisiaj, przestawiliśmy auto tutaj na posesję elektrowni. Puściliśmy muzyczkę, sobie siedzimy, panowie poczęstowali nas tutaj różnymi smakołykami. I tak to się dzieje. Do zobaczenia za chwilę. Leje, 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 leje. E, Teraz taka, teraz taka ciekawostka. Tutaj panowie próbują Majkosa. E, Ej! Ej, pan, panowie! Panowie! Zobaczcie! Pan chce tego Ajkosa na własność. E, Pozek zostanie bez Ajkoska szybciutko. E. Kończyła nam się czacza, ale tutaj pan dał kluczyki Bartkowi, żeby jechał po czacze.
Ale on chce wziąć nasz samochód i dać Suzuki.
Wymieniamy jami to tam wsio ryba, możemy wymienić. Ej, myślicie, że się wkurzy nasz właściciel, jak podjedziemy innym autem?
A po imprezie pojechaliśmy do naszej kwatery, którą wynajęliśmy na bookingu w cenie stu sześćdziesięciu złotych za nas wszystkich. Na miejscu czekali na nas gospodarze, którzy uraczyli nas swoimi alkoholowymi wyrobami. Po degustacji położyliśmy się spać.
Siemanko, kochani. Spaliśmy generalnie w takim apartamencie. Co więcej mogę tutaj jeszcze rzec? To tak wyglądał, zaraz pokażę wam, o, łazieneczka. Zobaczcie w ogóle, jakie tutaj są pojebane. Bardzo dużo jest takich robaków. Co to w ogóle?
Właśnie ja wczoraj miałem wojnę z nimi.
No, bo zabijały się, a potem my przyszliśmy i one znowu powpadały. To jest bardzo ciekawe dokładnie. Cała książka, cała szafa wypchana, wypchana książkami. Śpi, śpimy u państwa i teraz na śniadanie robią nam grilla. Zaraz wam to pokażę. Znowu mamy naprawdę, można powiedzieć, dużego farta, bo, bo rezerwując ten nocleg nie, nie wiedzieliśmy, z czym mamy do czynienia i mega jest, mega zadowoleni jesteśmy. Tutaj pan właściciel i zobaczcie teraz, jaką ucztę mamy. Jaką państwo nam przygotowali. O. O. Karol, pijesz z panem, teraz pan przyniósł, to pijesz.
Zabieraj ta?
Prezent?
Prezent. O, dziękuję.
Oj. Ale Karol, powiedz jeszcze, ty chciałeś piętnaście litrów kupić.
Muszę się napić, tak.
Musisz się napić, dokładnie.
No przecież nie można odmawiać alkoholu.
Generalnie ta góra jest podzielona z domem właścicieli.
O, tu śpią właściciele, a my spaliśmy w tam, w tamtych drzwiach. Generalnie jak właściciele poszli spać, zeszliśmy sobie na dół, żeby im nie przeszkadzać. No i chyba wydaje mi się, że nie, no ale skoro zwrócili nam uwagę, to musieliśmy być troszeczkę głośniej. I przyszedł właściciel i powiedział tutaj nam gestem migowym, że wszyscy tutaj wokół śpią. No i tak zakończył nas wieczór, ale to bardzo dobrze się skończyło, bo to i tak było już po pierwszej. Także bylibyśmy dużo bardziej niedospani, gdyby nie on. Bo alkohol był no limit. To zawsze źle się kończy. Pozdro Wachu. Ty wiesz, o czym mówię.
dwadzieścia procent.
Pan, pan właśnie pokazuje nam e, urządzenie do pomiaru procent e, ale w alkoholu.
Тоже рано. Когда это будет двадцать процентов, тогда соберу.
Aha. To jest do winogron bierzesz, nie do procentów jakby, tylko że zrywasz,
Rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Если э,
sprawdzasz.
To źle wam troszeczkę powiedziałem, bo sam
градус не будет, э,
Jeśli są za stare...
źle myślałem.
Nie, nie, nie.
O, tak, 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 tak. Oj, si, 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 si.
Nie. No już raz.
Do, pij do dna, pij do dna.
Do dna.
канцы до дна пьется.
Do dna ty piję. O tak, pij do dna, pij do dna.
O.
Oj, ja chętnie do dna wypiję. Mm, niam, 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 niam.
Отдай.
A, oddaję, oddaję. Ale dobrze, ja tak chciałeś to.
I daj mi papierek. Proszę, trochę, nawet trochę więcej. Trzymaj. To się oblałem cały.
Во.
Tu.
Czyli pijemy z boku i...
Nie, musimy wyjechać.
Ale właśnie nic kurwa nie musimy.
Ale, ale trzeba się zdrzemnąć.
Nie, nic nie musi.
Antek, to nie zacząłem nagrywać.
Prawda jest taka, że... Trzeba się zdrzemnąć, bo...
Не торопись, не торопись, не торопись, не торопись.
Nie, trzeba się napić. Ty nie, nie wiesz po
Во.
O, brawo, brawo.
prostu, w jakim stanie. Stary.
Dać radę, dać radę.
Już kontrę i siadasz zawsze. Nie można nożyć, nie. Już. Daj.
Аппетит.
O! O!
Przegryźcie sobie chlebkiem.
O, ho, ho.
O kurwa.
О.
Polonia Love, Georgia.
Na śniadanie taką siekierę wypić.
О, ты.
Ja.
Zajebiste. Pan tutaj pokazał mi, nalał mi do, do szklaneczki prosto cza, czaczy, tak, bimbru z destylarni i kazał mi to próbować, więc będę próbował. Uwaga. Zapach mocno, oj, mocno, mocno taki spirytusowy, lekko. Sami powąchajcie. Żart, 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 pan się tutaj też uśmiał. To pachnie jak farba, o, to dokładnie pachnie jak farba. O.
О. Я же сказал. О.
sto procent?
Yes.
Oj, bardzo, bardzo, bardzo najmocniejsze, co w życiu piłem.
პირველად, პირველად სპირტი, მერე ნელა, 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 ნელა და ჩამოდის გრადუსი.
To jest prosto, prosto z, z destylarni, więc napi napij się.
Po pierwsze w restauracji z roga domowe wsparcie naturalne.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
A my chipsy wczoraj zjedliśmy tutaj.
Обманываем.
Okej, teraz pokażemy wam mroźnię, którą pan sam zrobił własnymi rękami. Uwaga!
Poświecę, bo twoja kamerka nic nie.
No to poświeć.
Potrzymaj sobie latarkę.
O kurczę.
Минус пятнадцать дает.
Minus piętnaście.
Minus piętnaście.
Ja. Używaną klimatyzację domową przerobił na chłodnię.
Mają rozmach, skurwysyny.
Niesamowite.
Mm.
Tak, widzę, no. O kurde bela.
Минус пять, потом минус десять, минус пятнадцать.
Very good job, very good job.
Majster, majster.
Nie mogliśmy lepiej trafić, naprawdę. O, ja cały czas tutaj na nas to patrzę.
Się skrapla
O, a zobaczcie, przed chwilą pokazywałem wam.
Тает, видишь?
To jest cza, czacza, tak?
Czacza, czacza.
Сейчас я. А это?
Procent. Procentometr. pięćdziesiąt.
Сколько?
To tak mało?
Kurwa, to spoko. A jak, jak to mierzy, pokaż.
Mierzymy teraz.
Z jego pasja.
A też bym chciał mieć taką pasję.
pięćdziesiąt.
пятьдесят.
pięćdziesiąt.
I teraz tak, ile wyszło na bookingu wczoraj, Puszek, bo ty rezerwowałeś?
sto sześćdziesiąt złotych.
sto sześć, ile lari? Tam sto lari.
Dolari.
sto lari za sześć osób za nocleg. To teraz jak przyszło do płacenia, to pani powiedziała, że tam za śniadanie, ucztę i za wszystko mamy do zapłaty pięćset lari, także trochę, trochę nas nacięli. Natomiast mimo wszystko, że nas żałujemy trochę, to nie, inaczej, mimo że to jest trochę dużo i nam szkoda, to nie żałujemy niczego, ponieważ naprawdę żyliśmy tak królowie, poznaliśmy lokalne życie, lokalne zwyczaje, chociaż w małej części. Natomiast no, podejrzewamy, że no też byliśmy tu jedynymi turystami w tym okresie, dlatego yy, podejrzewamy, że po prostu będą chcieli jak najwięcej i pewnie w całej Gruzji będziemy tak, tak liczeni. Natomiast no wiecie jak jest, trzeba zawsze pytać o, o cenę. Dlatego chcieliśmy, słuchajcie, chcieliśmy wczoraj zapłacić, a oni powiedzieli, nie, nie, spokojnie, nie płaćcie, płaćcie jutro.
Butelkę?
Już wiadomo czemu. Przedstawiam Państwu nasze zakupy. pięć litrów wina i dwa litry czaczy. No na pewno na najbliższy dzień, no może na tydzień nam starczy. To co, skaczemy na główkę?